Siemaneczko, z tej strony dyniuu, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii. Gram na serwerze Anarchia S M P, jest to serwer craftcube kropka p l. Jest to pierwszy dzień, kiedy po prostu chciałem zagrać na nowym trybie, który jest ostatnio bardzo, ale to bardzo popularny. Chciałem spróbować swoich sił, więc jestem, jest to serwer dla wszystkich, możecie też wbić, możecie też ze mną zagrać. Zobaczcie, jak wyglądał mój pierwszy dzień na Anarchia S M P. Pierwsze co zrobiłem, użyłem komendy R T P, żeby wytepać się jak najdalej spawna, żeby móc na spokojnie pozbierać sobie itemki. Zacząłem od kopania drzewa, później zacząłem sobie szukać jakiegoś fajnego spota na pierwszą bazę. Gdy tak sobie płynąłem i płynąłem, zauważyłem, że na mojej drodze pojawiła się ogromna wyspa. Postanowiłem, że wejdę na nią i poszukam materiałów do rozpoczęcia rozgrywki. Dla mnie najważniejszy był wtedy węgiel, żelazo i może jakieś diaksy. Na swojej drodze znalazłem sporo węgla i sporo miedzi. Miedź pozwoli mi zarobić sianko, żeby założyć gildię na tym serwerze i być coraz silniejszy. Już po kilku minutach gry zaczepił mnie pierwszy gracz. Postanowiłem, że spróbuję coś od niego wyżulić. Może da mi jakiś kozacki itemek. Słuchajcie, udało się. Chłop rzucił mi diamentowy kilof trzy trzy trzy. Czajcie to, Fortuna trzy. To mi pozwoli wykopać ogromną ilość diamentów na serwerze. Jest koks. Gdy biegałem w poszukiwaniu przedmiotów, znalazłem opuszczoną wioskę. Postanowiłem, że wykopię sobie troszkę białej terakoty, żeby sprzedać ją i mieć więcej sianka. Podróż czas kontynuować. Wydawało mi się, że jestem zbyt blisko spawna, więc odpaliłem sobie koordynaty i biegłem jak najdalej. Po chwili podróży zaczęły przeszkadzać mi te shadery. Przeszkadzała mi to jasna poświata przed idealnie przed twarzą, która robiła jakąś dziwną drogę do nieba. Zmiana shaderów znacznie ułatwiła mi rozgrywkę. Noc była o niebo jaśniejsza i widziałem więcej na swojej drodze. Po chwili dotarłem do nowej wyspy, którą postanowiłem zeksplorować w poszukiwaniu nowych itemków. Biegnąc przed siebie bez celu, moim oczom ukazała się nowa wioska. Nie liczyłem na zbyt wiele, ale postanowiłem, że pozbieram jakieś materiały, kilka nasionek, kilka drzew, może jakieś łóżeczko, skrzyneczkę. Niestety w wiosce nic nie znalazłem, więc postanowiłem się udać w dalszą podróż. Po drodze trafiłem na kopalnię, w której zauważyłem, że pali się pochodnia. Postanowiłem, że wejdę do środka, może znajdę jakąś skrzyneczkę, może jakiegoś gracza, którego będę mógł zabić. Niestety w środku nic nie było, więc postanowiłem, że pójdę dalej przed siebie, może znajdziemy coś lepszego. Podczas pięknego wschodu słońca znalazłem bardzo, ale to bardzo ładną łąkę. Postanowiłem, że wykopię dziurę w ścianie, postawię pierwsze piecyki, aby przepalić swoje materiały i pozbieram trochę drzewa, żeby przygotować się na zejście pod ziemię i zrobić swoją pierwszą bazę.
Kiedy wydawało mi się, że już mam wystarczającą ilość drewna, wróciłem do swoich piecyków, pozabierałem swoje przepalone kawałki miedzi i postanowiłem, że udam się w podróż, najlepiej nad jakiś ocean, żeby zbudować sobie bazę głęboko, głęboko pod wodą, pod jakimś oceanem. Słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. Podczas mojej drogi w poszukiwaniu miejsca na wymarzoną bazę pod wodą stało się właśnie to.